Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Biała Dama. I jak mogliście zobaczyć, w zeszłym tygodniu pokazałam Wam stylizacje jesienne dla mnie. Tym razem jest dzisiaj ze mną moja mama Ania.
Cześć!
I pokażemy Wam, jak dobrze wyglądać po pięćdziesiątce, stylowo, jesiennie. Pokażemy Wam pięć stylizacji bardzo fajnych, więc nie przedłużając, zaczynamy.
Zaczynamy od pierwszej stylizacji i mamy tutaj taką dzianinową, sweterkową sukienkę, która pochodzi z T K Maxxa. Ona jest w fajnym kolorze cappuccino, który idealnie sprawdzi się na jesień. Do tego moja mama dobrała białe skórzane sneakersy, które pochodzą z Reserved i ciemne rajstopy. E, zaraz zobaczycie, już tutaj wlatuje dodatkowo bezrękawnik, e, no, żeby po prostu było cieplej. E, I ten bezrękawnik możecie kojarzyć z poprzedniego odcinka, ponieważ, e, my z mamą jesteśmy podobnej budowy, podobnego wzrostu, więc z chęcią wymieniamy się ubraniami, tak jak właśnie w tym przypadku. No i jak możecie zobaczyć, stylizacja jest, e, luźna, sportowa, a jednocześnie modowa i spokojnie możecie wyjść w takiej stylówce na miasto, po zakupy. E, jest, e, jednocześnie, tak jak mówię, modowo, z takim pazurkiem, e, ale i fajnie jesiennie i ciepło. Stylizacja numer dwa i jak widzicie tutaj ta sama sukienka, ale już zestawiona zdecydowanie w bardziej eleganckim stylu, ponieważ moja mama dobrała do niej szpilki, e, czarne skórzane szpilki i zarzuciła do tego, e, elegancki płaszcz, e, w kratę, również w takich kolorach, e, jesieni, w kolorach ziemi, więc świetnie to do siebie pasuje, ciemne rajstopy, wszystko, e, idealnie połączone, płaszcz przewiązany po prostu tylko paseczkiem. E, I zobaczcie, jak z w zasadzie stylizacji sportowej w dwóch krokach, czyli przy zmianie butów i płaszcza, możemy, e, skomponować sobie elegancką stylizację na, nadającą się na wyjście na obiad, na kolację, e, i już zupełnie inaczej to wygląda. Teraz stylizacja numer trzy i tutaj, jak widzicie, już troszeczkę znów inny styl, połączenie, wydaje mi się, takiego sportowego i eleganckiego stylu. E, buty zostały, szpilki czarne, skórzane, do tego, e, rurki, bojówki w czarnym kolorze i świetna, przełamująca wszystko bluza w miśki. E, ona według mnie świetnie tutaj wygląda, dlatego że dodaje takiego, wiecie, e, troszeczkę młodzieżowego charakteru, e, wykończenie wszystko, e, skórzanym, czarnym płaszczem. Skóra w tym sezonie jest iście modna, zresztą jak każdej jesieni. E, skórzane elementy sprawdzą się Wam zawsze, a jeszcze w takim ponadczasowym kolorze. No zobaczcie, jak ten płaszcz świetnie, e, komponuje się z czarnymi szpilkami. No i wszystko jest, e, w zasadzie takie świeże i lekkie, pomimo tego, że kolor jest czarny.
Kolejna stylizacja, stylizacja numer cztery. I tutaj widzicie, wydaje mi się, taki casualowy styl się pojawia. Mama zmieniła szpilki na takie fajne, neonowe, pomarańczowe szpilki z Zary. One tutaj świetnie tą stylizację tak ożywiają, dopełniają, są takim kluczowym elementem. Do tego spodnie z poprzedniej stylówki, czyli takie wąskie czarne bojówki i fajna koszula, leciutko oversize'owa koszula z Mohito z fajnym panterkowym wzorem. Wlatuje do tego taka kamizelka z włosia naturalnego, takie futerko jakby. Świetna, ponieważ jest cieplutka i do tej stylówki jeszcze tej panterkowej, panterkowego elementu koszuli pasuje idealnie. Tak jak mówię, fajny casual, sprawdzi się na wiele sytuacji. I stylizacja numer pięć, tutaj już zdecydowanie bardziej elegancko i wydaje mi się wyjściowo, można powiedzieć imprezowo. Pozostawiłyśmy szpilki, neonowe szpilki pomarańczowe z Zary, do tego ciemne rajstopy i wleciała fajna, luźna, lekka sukienka w literę A pochodząca z T K Maxa. Mama tutaj narzuca na siebie jeszcze taki płaszczyk, marynarkę, dłuższa marynarka w pudrowym kolorze pudrowego różu, która pochodzi z Reserved. Zobaczcie, jak świetnie to wygląda. Idealna stylówka na imprezę, ale też świetna, bardzo ładna, bardzo elegancka stylizacja, na przykład do pracy, do biura. Jednocześnie jesiennie ten kolor takiej butelkowej zieleni świetnie tutaj wygląda, jeszcze z tymi pomarańczowymi szpilkami prezentuje się to znakomicie.
Na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że panie są zainspirowane i że podchwycicie coś od mojej mamy. I oczywiście kciuki w górę, jak Wam się podobało, subik na dole i piszcie, która stylizacja była najfajniejsza. I jak zwykle trzymajcie się ciepło i zdrowo. Cześć!